Czy jest dla mnie żeglarstwo? Dobre pytanie, ale chyba jedno słowo myślę opiszę wszystko. Po prostu pasją i życzę każdemu, żeby się właśnie w takiej pasji jak żeglarstwo mógł odnaleźć. Żeglarstwo dla mnie jest ciekawą przygodą, w której dopiero co zacząłem uczestniczyć. Na pewno przygodą, możliwością poznania wielu ludzi, przyjemnym spędzeniem czasu. Dla mnie żeglarstwo to odpoczynek, oderwanie się od rzeczywistości, od codzienności. Jak jestem na wodzie, nie myślę o tym, co się dzieje w pracy, co się dzieje w domu, tylko skupiam się na wietrze. Zupełnie uciekam myślami w inną stronę. Regaty to tak też nutka takiego ry rywalizacji. Żeglarstwo to jest dla mnie sposób na życie. Żegluję od piątej, kla od piątej klasy szkoły podstawowej. Żeglarstwo uczy charakteru, pokory, dyscypliny, ale jednocześnie, tak jak dzisiaj, daje mnóstwo radości. Dla mnie żeglarstwo jest przede wszystkim pasją. Pasją od, można powiedzieć, najmłodszych lat, gdzie zaszczepili to we mnie znajomi. Dzięki temu jestem w stanie poznać nowych ludzi i bardzo dużo mi to daje energii, takiej, można powiedzieć, życiowej i oderwania od rzeczywistości. Żeglarstwo jest dla mnie pasją, która pozwala poznawać nowych ludzi, doświadczenia, świat, rozwijać swoje umiejętności i też żeglarstwo jest taką formą aktywności, która wymaga odpowiedzialności za siebie, za załogę, za, in, za integrację zespołu.